O Konstytucji trzeciego maja mówi się i pisze wiele. Jest to temat bardzo żywy. Dla Polaków jest to dziś jedno z dwóch najważniejszych świąt narodowych. Jan Matejko, wielki malarz i patriota, który malował sceny historyczne z historii Polski, chcąc tym samym przypomnieć, utrwalić i ocalić od zapomnienia wydarzenia, które odegrały bardzo ważną rolę w życiu politycznym naszego narodu. Malowidło Matejki powstało między styczniem a październikiem tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Warto zanotować, że była to pierwsza narodowa konstytucja w Europie, a druga po Stanach Zjednoczonych. Konstytucja trzeciego maja została adoptowana przez Sejm Wielki w dniu trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Płótno przedstawia pochód posłów z królem z Zamku Królewskiego do kolegiaty Świętego Jana w celu ponownego zaprzysiężenia tekstu konstytucji uchwalonej trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku przez Sejm Czteroletni zwany Wielkim. Pochód przemieszcza się ulicą Świętojańską wśród rozentuzjazmowanego tłumu mieszkańców Warszawy. Przejście ochraniają żołnierze prezentujący broń. W tle widoczna jest fasada Zamku Królewskiego. Matejko wziął dużo artystycznej swobody, aż do włączenia ludzi, którzy nie brali udziału lub wówczas już nie żyli. Zrobił to dlatego, żeby ukazać syntezę ostatnich lat Rzeczpospolitej obojga narodów. Centralną postacią obrazu jest marszałek Sejmu Wielkiego Stanisław Machałowski, który w lewej ręce trzyma symbol władzy, laskę marszałkowską, a w prawej w triumfalnym geście unosi tekst Konstytucji trzeciego maja. Chociaż prawdziwy dokument nosił nazwę Ustawa Rządowa, Matejko zdecydował zrobić tą stronę bardziej wymowną tak, żeby nazwa malowidła była w samym centrum. Marszałka niosą posłowie ziemi poznańskiej Ignacy Zakrzewski i Aleksander Linowski ziemi krakowskiej. Wybór nie był przypadkowy. Obaj panowie reprezentują dwie najważniejsze ziemie korony, Małopolskę i Wielkopolskę.
Pod prawą ręką marszałka Machałowskiego widoczna jest postać trzymająca sztandar z rysów twarzy przypominająca Tadeusza Kościuszkę z bandażem na głowie. Może to sugerować późniejsze odniesienie ran głowy w bitwie pod Maciejewicami w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Drugą postacią niesioną na ramionach przez posłów jest Kazimierz Nestor Sapieha, marszałek Konfederacji Litewskiej, drugi marszałek Sejmu Wielkiego. Pomiędzy Machałowskim a Sapiehą widać głowę Juliana Ursyn-Niemcewicza, niosącego marszałka. Natomiast druga osoba niosąca marszałka to poseł inflancki Michał Zabiełło. Poniżej środka obrazu Matejko przedstawia scenę, która w rzeczywistości rozegrała się na Zamku Królewskim. Poseł ziemi kaliskiej Jan Suchorzewski, przeciwny konstytucji i reformom, próbuje zabić nożem swojego synka, który wyrywa się ojcu. Za rękę z nożem łapie Stanisław Kublicki, poseł inflancki, jeden z najaktywniejszych działaczy stronnictwa proreformatorskiego w Sejmie. Pod groźbą zabicia własnego syna Suchorzewski próbował udaremnić podpisanie konstytucji przez króla, żeby uratować syna od niewolnictwa konstytucji. Z kieszeni Suchorzewskiego wysypała się talia kart. Aluzja do sposobu przekupienia go przez rosyjskiego ambasadora Stackelberga i przez wielkiego hetmana koronnego Branickiego. Poseł kaliski, choć nie był dobrym graczem, nieoczekiwanie zaczął wygrywać wielkie sumy przy jednoczesnej energicznej akcji werbunkowej partnerów od stolika. Tyłem do widza, z ponurą miną i arogancko podparty pod boki, ubrany w rosyjski strój, stoi Franciszek Branicki, wielki hetman koronny, przeciwny konstytucji i reformom. Płatny zdrajca, ten sam, który w Rejtanie towarzyszy scenie wyrzucenia patrioty z sali. Centralnie Matejko umieścił jeszcze trzy ważne dla powstania konstytucji postacie. W stroju kapłana widać Hugo Kołłątaja, podkanclerza i współautora konstytucji. Z tyłu za Kołłątajem stoi Ignacy Potocki, wielki marszałek litewski, współautor konstytucji, i Adam Kazimierz Czartoryski, skromny, lecz wytworny, jeden z twórców konstytucji. Ponad głową króla unosi się czarna postać nieznanego rojalisty francuskiego, który patrząc z horrorem na to, co się dzieje, dopatruje się nowej rewolucji.
Po schodach do kolegiaty świętego Jana wchodzi król Stanisław August Poniatowski. Na ramionach ma założony płaszcz koronacyjny, w którym jednak wówczas nie występował. Matejko nie lubił Poniatowskiego, dlatego ukazał go w raczej pompatycznej postaci, z rękoma wyciągniętymi do pocałowania i w towarzystwie wielu pięknych dam, potwierdzając tym, że był on mężczyzną lubiącym damskie towarzystwo. Włączenie Poniatowskiego w procesji było Matejki jednym z artystycznych swobód, ponieważ król zjawił się wcześniej w katedrze. Z wieńcem laurowym pod baldachimem Matejko namalował księżnę kurlandzką Dorotę Biron. Tuż za nią stoi Elżbieta z Szydłowieckiej Grabowska, przyjaciółka króla i matka jego dzieci. Kłaniając się przy drzwiach kościoła, wita króla dawny prezydent Warszawy Jan Dekert z córką Marianną. Włączenie Dekerta w malowidle jest historycznym błędem, ale celowo. Mimo tego, że Dekert zmarł w październiku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego roku, ukazuje on rolę mieszczaństwa oraz przyjęcie przez Sejm Wielki w kwietniu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku prawa o miastach. Z tyłu za królem, trzymając się za głowę, jest książę Stanisław Czetwertyński Światopełk, przeciwnik konstytucji, znany z tego, że był na usługach rosyjskich. Kilka lat później został uwięziony i powieszony podczas powstania kościuszkowskiego. Poniżej jego jest inny przeciwnik konstytucji, Antoni Złotnicki. W grupie ludzi zgromadzonych poniżej króla można dostrzec postać Jana Kilińskiego, mieszczanina i jednego z liderów powstania kościuszkowskiego. Przy dolnej ramie obrazu skromna, lecz wymowna sylwetka przyszłego świętego Klemensa Hofbauer, zwanego Dworzakiem, pioniera misji redemptorystów święcącej w Warszawie ogromne triumfy na polu działalności charytatywnej. Natomiast za posłami niosącymi na ramionach obydwu marszałków sejmowych widać reformatorów, ludzi swą myślą wkraczających już w przyszłe czasy. To ksiądz Stanisław Staszic i były kanclerz Andrzej Zamoyski, twórca własnego projektu zwanego Kodeksem Andrzeja Zamoyskiego. Poniżej Staszica i Zamoyskiego z rękami wyciągniętymi do przodu to Kazimierz Konopka, sekretarz Kołłątaja, jeden z polskich jakobinów z francuskim niebiesko-biało-czerwonym kwiatem w czapce, trzymającego czekan, dawną broń podobną do laski z osadzonym toporkiem i młotkiem. Po prawej stronie od Zamoyskiego stoi nieznany chłop. Jego pasywny stosunek jest widziany jako obojętność polskiego chłopa do reform.
Na koniu w mundurze żołnierza lekkiej kawalerii w Księstwie Warszawskim namalowany został królewski bratanek książę Józef Poniatowski. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku książę był dowódcą stołecznego garnizonu. Zginął podczas inwazji napoleońskiej na Rosję. Na malowidle jest ukazany jako dowódca garnizonu, bacznie obserwujący procesję z żołnierzami ustawionymi wzdłuż pilnujących ulicy. Wreszcie w prawym dolnym rogu obrazu Matejko przedstawił postać brodatego Żyda, zwróconego twarzą do widza i wykonującego palcami charakterystyczne kółeczko, sajjit, co oznacza dobrze jest. W całym obrazie jest dużo ruchu, wiele realizmu, nawet ściśle technicznego, jak w przypadku bruku, bardzo uważnie wcześniej studiowanego przez artystę. Przede wszystkim jednak przemawia z niego podniosłość i doniosłość chwili. Matejko doskonale wiedział, co czyni, gdy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku przeznaczył obraz dla Zamku Warszawskiego. Jestem Polakiem, a ostatnim wyrazem uczuć moich ojczyzna, niezamknięta w ramach jednej z prowincji konstytucyjnej monarchii austriackiej. Nie dla udekorowania jednego więcej salonu gmachu sejmowego we Lwowie złożyłem dar ostatni, ale z myślą, że ci, co obręczą niewoli uciśnieni, kiedyś przyjmą go w mury swej stolicy, a zawieszą na ścianach sali sejmowej, tam, gdzie przyjętą została przez Stany wielka reforma w kraju, konstytucją trzeciego maja nazwaną. Musiało minąć niemal sto lat, by wola mistrza została spełniona.